Super Console X. Przesyłka prosto z Chin. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Tak, bardzo tania i bardzo fajna konsolka. Zobaczymy, co my tu mamy. Mamy dwa joypady. Instrukcja. A sama konsolka chyba będzie tutaj właśnie w tym pudełeczku. Tak czy nie? Tutaj jest konsolka. Ale duża. Tak. I tutaj mamy kilkadziesiąt tysięcy gier. Tak, na takim małym właśnie, w takim małym pudełeczku. A wszystko tutaj jest na tej karcie. Micro SD. Dobrze, no. Tak to wygląda. Plastik dosyć solidny. Oczywiście to jest imitacja wejścia do kartridży. Tu żadnych kartridży nie ma. On off, kabel HDMI, połączenie do sieci, zasilanie. Dwa razy USB, karta pamięci, w tym przypadku jest 64 GB. Kabel HDMI widzę w zestawie. Co my tu mamy jeszcze? Huba USB. O, tu pewnie będzie sam zasilacz na życie. A tu mamy zasilacz. Jest wersja europejska, jest. Dwa pady. Pady. Pady są bezprzewodowe. Pady bezprzewodowe. O. Tu mamy Bluetooth. Baterię. Dobra, no to co? Idę po baterię i sprawdzimy konsolkę w działaniu. I co? Odpaliliśmy. I co my tu mamy? No i mamy tutaj podzielone tradycyjnie na konsole, na komputery. PlayStation 567 gier, PSP 10 gier, gry portowe, czyli specjalnie tam konwersje zrobione jakichś starych gier na to urządzenie 15, Pokémon Mini. Pokémon Mini, tak, bo była taka konsolka nawet, dobra. TurboGrafx, Open Beats, Odyssey, Neo Geo, tu mamy Nintendo Entertainment System, Neo Geo, Neo Geo, nie wiem, jak to się czyta, Nintendo S 15 gier, Nintendo 60 72 gry, Mega Drive 504 gry, Sega Mega Drive 2100, Sega Master 539 gier, typowe automatówki 1928 gier, Coś tu mamy, trochę tego jest. Trochę tego jest, a poczekaj, co to jeszcze było? Poczekaj, przesuniemy. Przesuniemy tutaj. O, a mamy jeszcze Amigę, mamy Amstrada, mamy Atari 2600, Atari 5200, Atari 7800, Atari 800, 5494 gry. No kto miał tyle gier na Atari? Ręka do góry. No, raczej nikt. Atari ST, czyli taki konkurent Amigi. W swoich czasach 6900 gier na Commodore. Do tych konsol, czy komputerów w zasadzie, emulatorów polecam podłączyć klawiaturę. Amelka, nagrywasz się, jesteś gwiazdą teraz. Tak więc zaraz przetestujemy sobie jakąś gierkę. Też gry. Dobra, uruchamiam jakąś gierkę z PlayStation. Trafiło na Alien Trilogy. Zobaczymy, jak długo będzie trzeba czekać. Te bezele, które widzicie po boku, znaczy bezel to jest ta nakładka po lewej i prawej stronie, mówiąca nam, że mamy włączony powiedzmy PlayStation. Można wyłączyć i mieć wtedy cały ekran. To nie jest problem. O, tu widzimy jakiś chyba problem z czcionką, bo nie wyświetla się cała. No ale dobra, to nam nie będzie przeszkadzać w grze. Dobra, tu robimy exit. Exit. Start game. Start game. Dobra. Możesz trzymać Amelka na ekranie?
Tak. Ja chcę grać.
Dobra, moja córka będzie A dobra, to ty chcesz grać czy filmować? To ja filmuję.
Tak, ja chcę grać. O co chodzi?
Idziesz przed siebie.
A, fajna gra.
Start.
No to fajna gra, że się idzie przecież.
Dobra. Tak, to jest ta gra. Czekaj, tu jest jakiś dźwięk w ogóle w tej grze? Jest dźwięk. Jest dźwięk kroków. Musisz podejść do tych drzwi i nacisnąć jakiś guzik. O, otwarło się, idź. Bo tu są alieny. Tak, dobrze, idziesz.
A jak się strzela?
Z tym z tyłu na pewno.
Nie. No nie, nie.
No może tym z drugim z tyłu.
O, tym.
O, idzie.
Przypominam, że to gra moja córka, dlatego nie może trafić nawet tego pajączka.
A gdzie? O, a.
Tak zwanego nieprzeobrażonego jeszcze alienka. O, dobrze, zrobiła z niego gulasz. Idziesz dalej.
Nej.
Dobrze, idziesz, idziesz.
Co to?
Skrzynka tu się jej nie otwiera, idziesz dalej.
A.
No, tu jest nałożony jakiś filtr, widzę. Gra wygląda troszkę mniej pikselowato niż oryginalnie na PlayStation. Czyli nawet coś tam nawet ulepszone jest pod tym względem oryginału. No skręć.
Gdzie ono?
No na ciebie są. Widzisz ten radar po prawej stronie, Amelia?
Po prawej stronie.
Tak, po prawej stronie jest radar. I te białe kwadraciki co są, to znaczy, że się zbliżają do ciebie jakieś poczwarki.
O Boże, nie mogę iść. Nie umiem.
Tutaj idź, no idź, idź, otwórz tutaj. Tu się coś pali. No ale dobra. Przetestujemy. Przetestujemy inną grę.
Dobra, idę w dół.
Gdzie w dół idziesz?
A, tu nie da się.
Chyba nie.
A, czekaj.
No nie. Tu trzeba te drzwi otworzyć z terminala.
A jak?
Tutaj podchodzisz i musisz nacisnąć jakiś guziczek. A na przykład. O, aktywowane. Teraz drzwi się otworzą. Możesz iść tam zobaczyć.
Nie umiem skręcać tu.
No. No tu się dziwnie zawsze skręcało, idziesz. W końcu. Nie grasz myszką, tylko padem. Dobrze, tu córka męczy się z otwarciem drzwi.
Może...
My przetestujemy w tym czasie jakąś jeszcze inną grę.
Ja chcę taki...
Sobie Tetris.
A gdzie jest?
Córka chce Tetris.
A, tata, pomóż?
Wiadomo, najlepszy Tetris na NES-a. To jest ten Tetris, na którego do teraz odbywałem się jeszcze turnieje Tetrisa. Czyli co, możemy tutaj nacisnąć Start. Nie, start nie, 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 nie start, tylko select. Tutaj wybieramy literkę T i od razu się przerzucimy na literkę T. Press T. Tutaj o, naciśniemy i tu mamy teraz wszystko na literkę T.
Tetris.
Tetris, T. Teenage Mutant Ninja. Dobra, Tetris. Tetris, Tetris, Tetris. Tu jest jakiś Tetris. To jest chyba ten Tetris.
Ale... Nie, taki nie chcę takiego.
Tak, to jest ten. Ten zawsze był Tetris. Ty zawsze w tego grałaś, tak.
Zawsze w tego grałam. Co?
Naciśnij start.
Dobra, stary. Ale jak się grało, zapomniałam.
Tu będziemy grali w Tetris.
Ale zapomniałam, jak się grało. No, czym?
No zaraz zobaczysz, jak się grało.
Jest niewygodne.
Co jest niewygodne?
Nie wygodne.
Córka twierdzi, że pad jest niewygodny. Pad jest taki, jak był w PlayStation 1. Tylko że jeszcze z dwoma analogami.
A mi się nie podoba tak.
Ona się już przyzwyczaiła do nowego Xboxa. To dzieci, dobrze. I jedziesz. I możesz w dół. Dobrze. Tak, to jest to maleństwo, tak? Dobra.
No dalej.
Zobaczymy, jak idzie mojej córce.
Ła.
No bardzo, bardzo dobrze. Bardzo dobrze ci idzie, córko.
Tak, tak.
Naprawdę dobrze. Przypominam, że ona ma 5 lat.
Nie mam 5, mam 8.
A gdzie 8, to będą się śmiali, że jeszcze nie umiesz układać. Dobra. Tetris działa? Działa. Czyli przetestowaliśmy PlayStation i przetestowaliśmy NES-a. Przetestujemy teraz inną konsolkę.
Piczy.
Dobra, to co? Testujemy Mario 64.
Tak.
Peach!
Start?
Dobra, weź, mushroom cup weź.
Co?
No weź to, naciśnij start. Dobra, to weź to, obecnie co? To włączamy tylko do testów. Akurat jedziesz w nocy.
A jak to się grało?
Nie wiem. Do góry i startujesz. Pewnie jakimś przyciskiem. Naciśnij coś.
Start?
Córka próbuje wystartować. Startem się raczej nie startuje.
No start, start.
No poczekaj. Tu tym. Poczekaj. Patrzymy, którym się tutaj... O, tu. Poczekaj. Tu. B ciśniesz. O, jedziesz.
Jej.
Teraz już wiemy.
To ja już ich nie dogonię.
Wszystko wiemy. Dogonisz.
Boże, nie da się tu jechać.
Ale czemu tak skręcasz jak chora?
No nie da się tu jechać! <laughs>
Tak, to tak jeździ ma córka. Tak właśnie. Wjedziesz jeszcze w banana, dostaniesz bonus. Tak jest. To jest bonus dopiero. Pięknie. Czyli jak widać, postacie są ze sprite'ów zrobione, nie są pełne 3D.
Haha, dogoniłam kogoś.
No widzisz, Luigi i Mario już... Aha, prawie byś ich dogoniła, ale oczywiście musiałaś przegrać.
O, on się też.
No nic, no jak widzicie, frajda jest. Z takiego małego czegoś, z takiego małego czegoś! Tyle gier. Super. Generalnie polecam. Od 130 do 200 zł zależy w jakim sklepie.